Cześć, wpadłem na pomysł, który chyba jest głupi, ale jak wyjdzie, to będzie co wspominać. Pakuję rower do samochodu, jadę jeszcze po znajomego i jedziemy do Nowej Słupi, a stamtąd w zależności od tego, ile będziemy mieli energii, albo dwadzieścia pięć, albo czterdzieści kilometrów rowerem po trzy szczyty Korony Gór Świętokrzyskich. Dobrze, że przed wyjazdem to ogarnąłem, że skończyły mi się dane komórkowe. Jeszcze idę w zasięg Wi-Fi, bo nawet nie wejdę teraz na stronę internetową, żeby sobie wykupić ten pakiet danych. E, idę jeszcze w zasięg Wi-Fi. Przed wycieczką warto jednak mieć dane komórkowe. Aha, i dzisiaj jedziemy bez jednego lusterka. To lusterko klejone na e, szewski klej. No niestety znowu się zaczęło odklejać, a tym razem już tego kleju nie mam. Będę musiał sobie poszukać takiego lusterka podgrzewanego w, ca- w całości. Dobra, pakiet danych wykupiony, dodatkowy, żeby był kontakt ze światem. Zabrałem jeszcze dwa takie składniki niezbędne na wycieczkę, o których zapomniałem. Jestem właśnie w trakcie montażu tego vloga i nagram wam omówienie, chociaż nagrywałem je w trakcie vloga, ale trasa nam się trochę ostatecznie zmieniła i wygląda ona w ten sposób. Łącznie jest to prawie dwadzieścia siedem kilometrów. Startujemy z Nowej Słupi, będziemy jechać w stronę Chełmowej Góry, później czarnym szlakiem cały czas zjeżdżamy takimi drogami wiejskimi do Szczytniaka i spójrzcie sobie, jak stromo ten Szczytniak tutaj będzie wyglądał. To będzie naprawdę ciężka przeprawa. Dalej od Szczytniaka czerwonym szlakiem zjeżdżamy i już dojeżdżamy powoli do bazy. Czeka nas tutaj wiele wyzwań. Zapraszam Was do oglądania. Zapinajcie pasy, bo, bo będzie naprawdę grubo. Dobra, auto spakowane, jedziemy w drogę. Jeszcze trzeba będzie stanąć tylko ten, nie zatankować, napompować koło, bo coś się flak zrobił. Także myślę, że zaraz chwilę po południu, po dwunastej powinniśmy być na miejscu. Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda, jedziemy. Jeden bar był, kurde, zeszło całkiem nieźle. Niech się to koło podniesie. Wpadł jeszcze taki pomysł, żeby przed wyjazdem skoczyć do Decathlonu. Trzeba poszukać jakiegoś zestawu naprawczego, jakby nam się koło rozwaliło, opona pękła. Także jakaś pompka i łaty szukamy.
Dobra, mamy pompkę, mamy zestaw łatek. Idziemy do kasy i jedziemy. Mieliśmy wyjechać, mieliśmy być na miejscu o dwunastej, a teraz już jest dwunasta, jeszcze z Kielc nie wyjechaliśmy. Stanęliśmy sobie po drodze, bo i tak jest godzina opóźnienia. I coś wam zaraz pokażę, bo nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Patrzcie na to. Outlet truck biedronkowy, centralnie przyczepa postawiona. I zaraz sobie tam wejdziemy do środka, bo ciekawe rzeczy są.
A niech pani powie, ile to kosztuje?
Kurde, wszystko tu jest.
Dobra, bez tego nic będzie to i to. Dzięki. Nie, to nie biorę tego tajemnicza. Tego. dziesięć złotych to kosztuje.
No. Tam są jakieś śrubokręciki fajne, ciekawe też.
Mata do lizania, ty. Kurde, jakie nożyce. Fajne miejsce. Jesteśmy cztery minuty od Nowej Słupi i nie wiem dokładnie, jak się nazywa ta miejscowość, ale pierwszy raz coś takiego widzę, a tych biedronek przecież w mieście jest sporo. Tak się trochę obawiam, że te szczyty, które będziemy musieli rowerem pokonać, to właśnie tutaj widać. Nie wygląda to obiecująco. Chyba będzie trzeba ten rower na, na plecach wnosić. Koło założone. Teraz założyć tylko hamulec. Proszę bardzo, jedną ręką. Dobra, jesteśmy w Nowej Słupi. Ja uruchamiam trening. Jeszcze mi musi złapać G P S-a. dziewięćdziesiąt dwa procent baterii w telefonie, w zegarku. O, właśnie wystartowałem trzynasta dwadzieścia trzy. I po pierwsze jestem ciekawy, ile czasu nam zejdzie z tą drogą. Nie będę stopował tego treningu w ogóle. To po pierwsze, a po drugie, ile baterii zostanie i czy w ogóle coś zostanie. Także czas start, lecimy. W Nowej Słupi ładny zjazd, ale tutaj już jest rzeczka, a tam jest kładka. Tyle, że chyba nie będziemy szli do tej kładki. Przebijamy się przez rzekę, nie? Tam jest kładka jak coś. Dobra, ja lecę z rozpędu.
Może ci nagrywać zepsuł.
No i poszło, ale to jest ładnie.
Przyjemne się skończyło, bo zaraz będziemy podjeżdżać pod las i do góry. I znając życie, to będziemy te rowery jednak targać do góry. Ktoś tu sobie sarenki hoduje. Ale fajne. A po drugiej stronie ulicy taki widok. Piękny klasztor. Trzeba będzie też się tam wbić kiedyś rowerami. A, wracamy tak w ogóle, bo zjechaliśmy ze szlaku. Standardowo. Znaleźliśmy szlak. A ja ledwo pod górkę podjechałem, już cały mokry. Wjeżdżamy do Świętokrzyskiego Parku Narodowego. No i dobrze, że się wróciłem po dane komórkowe, bo trzeba kupić bilet. Płacę sobie właśnie. Pokażę Wam w międzyczasie na mapie, gdzie jesteśmy. Wyruszyliśmy z Nowej Słupi. Teraz jesteśmy tutaj i wjeżdżamy na Chełmową Górę już za chwilę. No i tak sobie idziemy na piechotkę, prowadzimy rowery. Jest całkiem przyjemnie. Tętno sto sześćdziesiąt, a wcale stromo nie jest. Jesteśmy na szczycie, a tutaj taki pomnik, czy jak to nazwać, profesorowi Marianowi Raciborskiemu, wielkiemu przyrodnikowi, badaczowi modrzewia polskiego w setną rocznicę urodzin, Polskie Towarzystwo Leśne. Przerwa na wodę z elektrolitami. Oczywiście musiałem się cały ulać, no ale ja to ja. Tu jest znak Chełmowa Góra. Jeszcze na tle znaku do zdjęcia kolebka modrzewia polskiego. My w dalszym ciągu na piechotkę schodzimy sobie ze szczytu. Poczytajcie sobie o tym szczycie. Link jest w opisie, jak zawsze, wszystkich szczytów dzisiejszych. Informacje na temat wszystkich dzisiejszych szczytów. No tutaj drzewa są naprawdę przepiękne i zachęcam, żeby się wybrać tutaj na wycieczkę, bo nie jest daleko, a nie jest daleko od miasta, nie jest daleko z tej Nowej Słupi. Nawet na piechotkę sobie można przyjść i popatrzeć na takie widoki, których no nie w każdym lesie się zobaczy. Wyjście z parku. Jeszcze. O, takie widoki są cały czas. Świetne. Jeszcze zobaczymy, co tutaj są za grafiki, zdjęcia. Takie informacyjne rzeczy. A z drugiej strony Mapa. Godzina za nami. I wychodzimy na pokrzywiankę. Wyjechaliśmy z parku, ale i tak rowery prowadzimy, bo ja bym, kurczę, nie wyhamował, szczerze mówiąc. I trzeba by było się na drzewie zatrzymywać, a tu takie przejście. Dobra, może nie pęknie. Cały czas czarny szlak. Wyszliśmy z lasu. Teraz mam nadzieję, że trochę pojeździmy rowerem. Pisało na szczycie, że do kolejnego szczytu mamy cztery godziny ruchu takiego pieszego. No, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że co najmniej o połowę szybciej nam zejdzie na rowerach. Wyjście na szlak rowerami to dobry pomysł, ale trzeba brać pod uwagę to, że jak się nie zna tej trasy, to bardzo możliwe, że się ten rower będzie cały czas prowadzić. Tak jak my w tym momencie. No stop pod górę. I mam nadzieję, że zaraz za tą górką będzie już troszkę z górki. Takie widoki zostawiamy za sobą. Stamtąd wyruszyliśmy. Tutaj piękne góry świętokrzyskie. No i ta Chełmowa Góra za nami. Idziemy teraz w drugim kierunku. A z drugiej strony też otwiera nam się jakaś przestrzeń, ale nie będę tu wchodził. No i prowadzimy rowery dalej, ale droga jest już w miarę prosta, może zaraz wsiądziemy.
Czerwony szlak rowerowy.
Takie piękne miejsce. Ogródek sobie pan robi. Tutaj mini sad. Pięknie zrobione. Wykoszone wszystko. Jaki piękny teren. Hamuję tylko jedną ręką teraz. Mam nadzieję, że nie przejadę na wprost, ale no coś niesamowitego. Cieszyć się trzeba małymi rzeczami. Jeszcze mamy kawałek drogi takiej właśnie szosowej, bardzo fajnej i przyjemnej. Przerwa na kanapeczkę, ławeczka i takie widoki. Cały czas pod górkę i z górki. I cały czas w tle klasztor. A my chyba jedziemy na tę górkę teraz. Będziemy wjeżdżać do lasu najprawdopodobniej. A tu jeszcze takie cuda po drodze.
Właśnie wchodzimy do lasu. Nie wiem, czy to widzicie w tym świetle i w tej kamerze. Widać, jakby deszcz padał. Coś centralnie spada z nieba. Ale nie pada deszcz. Rzeczywiście, jak tak teraz patrzę, jest nad nami taka ciemna chmura.
I nawet coraz szybciej.
I, z... I zaczął padać deszcz. Ale jaja. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo jest nam już dość mocno gorąco.
No. Teraz tak dobrze to nie wiem.
Jesteśmy z kilometr, półtorej kilometra dalej. Kropel parę dosłownie leci na głowę. Słońce świeci, chmur nie widać, a cały czas leje deszcz. Dziwne uczucie. Walka z pulsem i walka z komarami. Jest ich już dość dużo, niestety. No i wbijamy się do góry. Jesteśmy na wysokości jakichś czterystu metrów nad poziomem morza. To już i tak zrobiliśmy ze stówę od początku tego, tej góry. I przed nami jeszcze kolejne sto trzydzieści metrów. Nie wiem, ile czasu się nie włączałem, ale długo. Yy, już mówię, trzy godziny osiemnaście minut za nami, siedemnaście przecinek cztery kilometra. I wchodzimy właśnie na rezerwat przyrody Szczytniak. Jesteśmy już niedaleko. Było ciężko, naprawdę było ciężko. Odpalam się jeszcze raz, parę metrów dalej. Chyba powinienem przestać marudzić. Kamienie. Teraz, jak jeszcze się ten rower jakoś wpychało pod górę, to teraz chyba trzeba go jednak na plecy narzucić. No, nie narzekajcie. Cieszcie się z tego, co macie. Kamienie się ruszają.
Wtargaliśmy jakoś te rowery. I takie coś przed nami. Patrzę teraz na mapie. No, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. A wiecie, co jest najgorsze? Skończyła nam się całkowicie woda. Nie było po drodze żadnego sklepu. I, i już jest biednie. Ale chyba sobie tutaj przycupniemy i zrobimy sobie chwilę przerwy. Nie było to łatwe, ale się udało. Jakieś piętnaście minut chyba podchodziliśmy. Mam dosyć. Na dzisiaj mam dosyć. Tylko mam taką nadzieję, że ten zjazd czerwonym szlakiem da nam już trochę luzu i że najgorsze już za nami. Ale bardzo mnie to cieszy, że takie rzeczy się dzieją po drodze, bo jakbym się tego spodziewał, to byłoby inaczej. Do zobaczenia na szczycie. Jest, jest ławeczka przy szczycie. Bardzo mi tego było potrzeba. Jest i szczytniak. pięć, pięć, cztery. I ja na tle szczytniaka. A informacje o szczycie standardowo, jak zawsze, w opisie filmu.
Chociaż akurat
Nie, dobra. To nie jest dobry pomysł po tych kamieniach. Nie da się jechać rowerem jeszcze. Chociaż już bym bardzo chętnie na niego wsiadł. Ale sami widzicie. Ale za to jest pięknie. Zjechaliśmy trochę, myślę, że ze dwa kilometry. Teraz sobie prowadzimy rower, bo to ciekawostka. Tricepsy już nie dają rady. Trochę ten rower się pchało pod górę. To z jednej strony, a teraz jak się zjeżdża cały czas na hamulcu, ciężar, obciążenie idzie na ręce. No i tego bym się na przykład nie spodziewał, a teraz już wiem, że triceps mam trochę w tym momencie za słabe na moją wagę oczywiście. Myślę, że waga spadnie, to, to i będzie trochę lepiej, ale taki case. Do Nowej Słupi mamy jakieś pięć kilometrów, a wyjście z lasu będzie za jakieś dwa trzy kilometry. I tak marzy nam się sklepik taki wiejski, żeby wejść, jeszcze żeby lodóweczka tam działała, żeby sobie kupić jakiś tonik albo coś. Mi by nawet i woda niegazowana wystarczyła w sumie. I chyba pół butelki wleci od razu.
Trochę mnie wytłukło na brukowanej drodze. Tak się zastanawiamy, komu się chciało tyle kamieni nosić. Ale wygląda na to, że wyjeżdżamy. Wygląda na to, że wyjeżdżamy. I dwie rzeczy teraz. Sklep i droga asfaltowa. I jestem szczęśliwy. A w tle cały czas klasztor. Dojeżdżamy zaraz do Nowej Słupi. Kupimy sobie coś do picia i robimy podsumowanie. Patrzcie na nasze góry. Widać, widać już niezbyt wyraźnie, bo leje tam teraz ogromny deszcz. A wiecie, czemu tak śmieją mi się oczy? Patrzcie tutaj. To jest ta biedronka z tym outletowym kontenerem. Czyli jesteśmy uratowani. Będzie tonik zaraz.
Mlekowita jeden litr, dwa czterdzieści pięć za opakowanie.
Oh.
Przy zakupie trzech z kartą Moja. Do tego proszek do prania Ariel dwa pięćdziesiąt trzy kilogramy, trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z kartą Moja Biedronka.
No i zadowolony. No to ładnie. Przestało padać. Opiłem się tego toniku. Jestem pełny.
Trochę, bo...
A najgorsze, że padało na sam rower. No mam na szczęście, mam papier toaletowy w sumie, ale chyba sobie poradzimy w inny sposób. Trzeba jechać, bo już dochodzi dziewiętnasta. Powiem wam tak. Z tego może być dobra miniaturka i pewnie będzie. Ten zjazd był hardkorowy. Cały czas jeszcze pada. Jesteśmy cali mokrzy. czterdzieści minut teraz będzie powrotu do domu. Eee, trzeba będzie zagrzać porządnie w aucie. I wiecie co? Ja w tym momencie kończę tego vloga. Żegnam się z wami. Dam wam jeszcze albo teraz, albo za chwilę tarczę z podsumowaniem treningu, z zegarka. Dzięki, że byliście z nami na dzisiejszej wycieczce. Zostało nam tych wycieczek jeszcze trochę i pewnie będziemy robili kolejne rowerowe, bo, bo jest fajnie. Podoba mi się to. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a Down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?